Pokój, dobro. No co widzi człowiek? Fajne rzeczy same widzi, zwłaszcza na wiosnę, która już nastała. Ale tak po prawdzie to nie widzi nic. O, lepiej. No, a w pierwszym czytaniu spotykamy proroka Samuela dzisiaj, który przybywa, aby namaścić na króla jednego z synów Jessego. Akurat jest ich 8. No i Pan Bóg go posyła, więc przybywa i widzi pierwszego Eliaba, który jest postawny, duży chłop, się nadaje, znaczy się. I właśnie chce go już Samuel namaścić, ale Pan Bóg mówi, no nie, to nie jest ten. To jeszcze nie jest ten i nie zwracaj uwagi na jego wygląd. To jest interesujące, ponieważ pierwszych trzech synów, których mamy w tym pierwszym czytaniu, wyjętym z pierwszej księgi Samuela, tych pierwszych trzech synów, których znamy z imienia, których chciałby wybrać Samuel, bo mu pasują do obrazu króla i Pan Bóg mówi, to nie jest ten. Oni pojawiają się potem w następnym rozdziale. Momencik. To jest rozdział 17 z pierwszej księgi Samuela i czytamy tutaj takie słowa. Trzej starsi synowie Jessego wyruszyli, udając się za Saulem na wojnę. Ci trzej synowie, którzy wyruszyli na wojnę, nosili imiona najstarszy Eliab, drugi Abinadab, a trzeci Szamma. O czym to mówi? No, mówi nam to o tym, że ci trzej synowie Jessego byli zdolni do noszenia broni, a zatem do walki, do wzięcia udziału w wojnie. Natomiast czytamy troszeczkę wcześniej, w 14 rozdziale Księgi Samuela, słowa takie. Skoro Saul objął panowanie nad Izraelem, walczył wokół z wszystkimi swymi wrogami, z Moabitami, z Ammonitami, z Edomitami, z królem Soby i Filistynami. W którąkolwiek stronę się zwrócił, zwyciężał, dając dowody męstwa. Zwalczył Amalekitów, wyzwalając Izraela z mocy tych, którzy go nękali. Czyli król, jednym słowem Saul, czyli król poprzedni, którego Pan Bóg odrzucił, no tłukł wszystkich wrogów po łbie bardzo ostro. Tym samym raczej nie był kolegą ani przyjacielem tych, którzy mieszkali wokół Izraela. Raczej dochodziło do częstych starć. No i w sposób oczywisty król kolejny no nie mógł szokować królów, którzy byli dookoła, no nie wiem, ładnie pomalowanymi paznokciami albo ciekawym kolorem, nie wiem, swoich spodni, albo rajtuzy, że miał nowe, czy kalesony, albo piosenki się nauczył nowej o krasnoludkach. No musiał ten mężczyzna, facet być po prostu wojownikiem, musiał walczyć. No to nie dziwimy się Samuelowi, który przybywa do domu Jessego i widzi tych trzech, którzy są zdolni do noszenia miecza, są wojownikami, że to na nich stawia. To jest normalne. No, jeśli Pan Bóg wybiera króla, a król ma kontynuować tą działalność Saula w sensie wojny, wyzwalania Izraela, no to któż jak nie oni? No i jest to przedziwne, że Pan Bóg jednak wybiera chłopca.
Dawida, który się raczej nie nadaje właśnie pod tym względem. I jest rzeczą bardzo ciekawą, że mimo że wcześniej słyszymy nie zważaj na jego wygląd, no to właśnie później, kiedy pojawia się Dawid, którego sprowadzają z pola, no to właśnie mamy bardzo szczegółowy opis jego wyglądu, że był rudy, tudzież blondyn, nie wiemy jak to z tym tłumaczeniem jest do końca, ale w każdym razie jakieś miał włosy eleganckie, potem, że miał piękne oczy i w ogóle no, wygląd miał pociągający. I to jest interesujące, tak jakby nam autor Księgi Samuela chciał trochę się usprawiedliwić, że no, Pan Bóg wybiera chłopca, który się nie nadaje na króla jeszcze za bardzo. Potem słyszymy, że ani miecza, ani zbroi jeszcze nie jest w stanie nosić, kiedy przystępuje do walki z Goliatem. No to trochę chce jakby usprawiedliwić się autor księgi, że jednak Pan Bóg wybiera jego ze względu właśnie na wygląd. Ale to jest oczywiście potwierdzenie, że nie na piękne oczy wybiera Pan Bóg Dawida, ale ze względu na zupełnie inne jego cechy, czy raczej można powiedzieć ze względu na plany, które ma wobec niego Pan Bóg. I dlatego w drugim czytaniu słyszymy takie słowa bardzo mocne, zachęty świętego Pawła: badajcie to, co jest miłe Panu, badajcie to, czego chce Pan Bóg, ale nie badajcie będąc w ciemności, bo niczego nie wybadacie, nawet końca swojego nosa nie wybadacie, jak będziecie w ciemnościach. A co to znaczy w tym kontekście być w ciemnościach? Oczywiście w grzechu, ale nie tylko w grzechu śmiertelnym, w jakichś grzechach straszliwych, ale także w grzechu niesłuchania Pana Boga, czyli kierowania się tylko tym, co jest mi dostępne po ludzku. A co jest dostępne po ludzku? No wzrok. Nie muszę się uczyć w szkole jakiejś, mieć dyplomów, żeby widzieć rzeczy, które są na wyciągnięcie ręki, które są mi dostępne, które no, mnie otaczają. Widzę je i podejmuję sobie decyzję na podstawie tego, co widzę. I Paweł mówi: nie, macie badać to, co jest miłe Panu, a to nie to, co jest miłe dla oka. A zatem tak jak Samuel najpierw kierował się tym, co miłe dla oka, czyli jakby dla rozsądku też ludzkiego, że ci są zdolni do noszenia miecza, to będą dobrzy królowie. Pan Bóg mówi nie, bo to nie wygląd decyduje, czyli nie oczy, ale mój głos, moje słowo. I jest fascynujące, że w Ewangelii dzisiaj Jezus uzdrawia oczy tego człowieka niewidomego od urodzenia i nic to właściwie nie zmienia w jego sercu, w sercu tego człowieka. Na razie jeszcze oczywiście, bo kiedy pod koniec Ewangelii Jezus spotyka, kiedy już Żydzi, w sensie faryzeusze, wyrzucają tego człowieka, Jezus go spotyka, odnajduje, to greckie słowo mówi, że Jezus go odnajduje, czyli szukał go, chciał się z nim jeszcze spotkać. To nie było jakieś tam przypadkowe spotkanie i mówi, czy ty wierzysz w Syna Człowieczego? No i ten człowiek już widzi Jezusa i patrzy na niego I mówi, no nie wiadomo, czy ja co wierzę w niego, a kto to jest, przepraszam, no nie wiem, kto to jest. I dopiero Jezus daje mu swoje słowo, mówiąc, to jest ten, na którego patrzysz. Czyli po to przywróciłem ci wzrok, żebyś mógł mnie wybrać, żebyś mógł mnie zobaczyć, żebyś mógł uwierzyć. Nie oglądać sobie, tylko zobaczyć i uwierzyć. I po to jest nam dany wzrok, żeby rozpoznawać sprawy Boże. A więc nie tylko mamy patrzeć w taki sposób ludzki na to, co jest miłe, co mi się podoba i według tego oceniać, ale wchodzić o wiele głębiej. I Słowo jest dla nas ratunkiem. Słowo nas oświeca. Słowo zabiera nasze ciemności. A więc, żeby móc coś ocenić, żeby móc wybrać dobrze, tak jak należy, to najpierw trzeba słuchać, a dopiero potem patrzeć. Patrzenie to jest, można powiedzieć, trochę takie wybieranie, może nawet trochę tak emocjonalnie, trochę tylko według mnie samego. Więc najpierw trzeba posłuchać, <clears throat> a tym, co się słyszy, jest słowo Pana Boga oczywiście. Tak jak Samuel słyszał głos Pana Boga pokornie i przyjął ten głos i zaczekał, aż siedmiu synów tam mały casting się zrobił i dopiero wybiera Dawida ze względu na Pana Boga, bo sam by wybrał Eliaba już na początku i po ludzku miałby rację, ale czekał. A więc badajcie to, co jest miłe Panu. I jeszcze ważna rzecz, Pan Bóg nas nie oszukuje. Jeżeli mamy słowo badajcie to, co jest miłe Panu Bogu, co Jemu się podoba, co jest zgodne z Jego wolą, to wybierajcie, to Pan Bóg nie będzie ukrywał przed nami tych rzeczy, nie oszukuje nas. On nam, tak jak Samuelowi mówi do serca, podpowiada mu, tak samo mówi nam. Tak jak Chrystus przychodzi do tego człowieka, no, nieszczęsnego, o którym sam mówi, że on nie jest to jego wina, ta jego ślepota, więc Jezus przychodzi i go uzdrawia i daje mu swoje słowo, daje światło. No tak traktuje każdego z nas. Tu nie ma jakiejś hecy, że Pan Bóg no, mówi, potem znika, nie pomaga. No nie. Przychodzi i daje nam swoje słowo w serce. Tylko potrzeba faktycznie szukać, czyli badajcie, pragnijcie Jezusa, Jego słowa po to, żeby uzdrowił wasz wzrok, żeby nie służył on tylko do oglądania rzeczy ładnych, przyjemnych, ale do rozpoznawania tego, co jest wolą Pana Boga. No nieustannie zapraszam wszystkich na kończące się już powoli rekolekcje Oddechy. Oglądać je można w każdy poniedziałek, środę, piątek Wielkiego Postu na stronie FranciszkanieTV oczywiście.